Szanowni Państwo, zaprosiliśmy na konferencję prasową, kolejną już konferencję prasową pod siedzibą Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku ze względu na działania Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Te działania na początku tego roku doprowadziły do tego, że w szesnastu nadleśnictwach na terenie działania tej regionalnej dyrekcji na prawie sześćdziesięciu tysiącach hektarów wstrzymano pozyskanie drewna. Być może Państwo pamiętają wtedy protesty firm z branży drzewnej, zakłady usług leśnych, firmy, które zajmują się przetwórstwem drewna, zakłady związane z przemysłem meblarskim apel-, apelowały o to, aby tego moratorium na tak dużym obszarze nie wprowadzać. Tak jak szacowały firmy z branży brze-, drzewnej, prawie czternaście procent mniej drewna miało trafić na rynek regionalny, co mogło spowodować bardzo duże problemy. Mimo wielu apeli ministerstwo nie wycofało się z tego działania. A teraz na domiar złego po sześciu miesiącach zmuszono leśników do tego, aby przygotowali jeszcze dalej idące propozycje dotyczące już na stałe wyłączenia powierzchni leśnych z gospodarki leśnej. Mamy tu mapki, które pogląd, w sposób poglądowy pokazują stan poprzedni i ten stan, który jest w tej chwili proponowany przez leśników, a tak naprawdę przez ministerstwo, które zmusza leśników do tego, aby odstąpili od tego, czym się zajmują od wielu, wielu pokoleń. Czyli z jednej strony sadzenia lasu, jego pielęgnowania, a potem pozyskania drewna na potrzeby ludności. Tym razem te obszary wyłączone mają być niemal dwukrotnie większe. To prawie sto dwadzieścia tysięcy kilometrów, przepraszam, sto dwadzieścia tysięcy hektarów powierzchni leśnych, które mają być wyłączone z gospodarki leśnej. Trwają w tej chwili konsultacje ogłoszone mniej więcej w połowie lipca, więc w terminie, kiedy większość ludzi raczej zajmuje się wakacjami, wypoczynkiem i mamy wrażenie, że te konsultacje przez mieszkańców naszego województwa mogą być po prostu niezauważone. Dyrekcja zorganizowała webinarium, w którym uczestniczyło kilkadziesiąt osób, kilkadziesiąt podmiotów. Wiele samorządów nie jest w ogóle zorientowanych, że tego typu działania będą prowadzone, a one obejmą przecież duże kompleksy leśne. Dotyczy to tak jak poprzednio Puszczy Białowieskiej, Puszczy Knyszyńskiej, Puszczy Augustowskiej na terenie naszego województwa. Zachęcamy więc mieszkańców do tego, aby brali udział w tych konsultacjach, bo warto, abyśmy to my, mieszkańcy Podlasia, decydowali o tym, co będzie działo się na terenie naszego województwa. Te konsultacje trwają tylko do czwartego sierpnia. Zostało więc już zaledwie około tygodnia. Swoje uwagi do tych propozycji leśników, a tak naprawdę do propozycji Ministerstwa Klimatu i Środowiska można składać tu bezpośrednio w siedzibie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. Można przesłać tradycyjną pocztą bądź na adres mailowy, który jest widoczny na stronie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. Uważamy, że tego typu działania są ze szkodą dla naszego regionu, ze szkodą dla naszej gospodarki. Pamiętajmy, że kryzys na granicy doprowadził już do poważnych perturbacji w ruchu turystycznym teren, na terenach nadgranicznych, a teraz ta propozycja Ministerstwa Klimatu będzie tylko pogłębiała te kłopoty. Nie dajmy, aby za nas decydowano o tym, co ma się dziać na terenie naszego województwa.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, to bardzo ważne, żebyście wszyscy mogli wziąć udział w tych konsultacjach, żebyście mogli wypowiedzieć się na tak ważny temat, który dotyczy przecież tutaj naszej części województwa.
Proszę.
trzydzieści procent to jest lesistość na naszym terenie. I rzeczywiście jest to robione tak trochę po cichu, bo mieszkańcy o tym nie wiedzą, że przecież ta decyzja będzie ich mocno dotyczyła. Bo rozumiemy, że trzeba chronić przyrodę, dbać o przyrodę, ale musimy też wiedzieć, że przyroda powinna służyć przede wszystkim człowiekowi. A te ograniczenie wykorzystania lasu będzie mocno dotyczyło e, mieszkańców, bo będzie też i zakaz wstępu, oczywiście będzie e, to bardzo wpływało na przemysł drzewny, na pozyskiwanie e, drewna. E, a tutaj przecież nie chodzi o wycinkę typową e, drzew, tylko chodzi o pielęgnację e, też, żeby ten e, las, te lasy mogły służyć przez e, długie, długie lata e, mieszkańcom. Dlatego też bardzo też niebezpieczne jest to właśnie tutaj już, co, co pan poseł powiedział, że te konsultacje trwają bardzo krótko, tylko do czwartego sierpnia w okresie takim urlopowym. To chyba po to, żeby większość społeczeństwa, mieszkańców nie zauważyła, że podejmowane są tak ważne decyzje i żeby to się odbyło poza ich udziałem. Niebezpieczne jest to też, że ta decyzja jest wprowadzana właściwie bez jakiejś analizy, bez oceny, jaka ta decyzja będzie miała skutki dla społeczeństwa, dla osób zatrudnionych w przemyśle, ile to też osób może stracić miejsca pracy. Dlatego też weźmy udział, zachęcamy serdecznie, żeby mieszkańcy wypowiedzieli się w tym temacie i, i skorzystali z możliwości tych konsultacji.
Polska jest krajem, który ma jedną z najwyższych w Europie lesi- lesistości.
I gdy mówimy o pozyskiwaniu drewna, gdy mówimy o gospodarce leśnej, to mówimy o tym, że z jednej strony nasadzaliśmy przez lata i nasadzamy ciągle nowe obszary leśne, a z drugiej strony prawidłowa gospodarka polega na tym, że drzewa, które już osiągają wiek taki, który kwalifikuje je do wycinki, powinny być usuwane. Ja pokażę Państwu obrazek wczorajszy z drogi pomiędzy Hajnówką a Białowieżą. Drzewo o średnicy kilkudziesięciu centymetrów spadło na drogę. Dobrze, że w tym momencie nie jechał tam nikt. Drzewa umierają stojąc. Jeśli nie zostaną w porę ścięte, to obumierają i wywracają się. To drzewo mogło kogoś zabić. To, co dzieje się w Puszczy Białowieskiej od lat, wiemy. Ale no to jest obszar w dużej części chroniony. Natomiast zabronienie jakiejkolwiek gospodarki leśnej na obszarach, które były ciągle w tej gospodarce poddane, no prowadzić będzie do takich samych sytuacji. Drzewa będą umierać stojąc, drzewa będą padać, przewracać się, będą powodować zagrożenie, a jednocześnie będziemy zabijać własny przemysł drzewny. I jeszcze raz podkreślamy, tu chodzi o to, żeby prawidłową gospodarkę leśną prowadzić, nie dewastację, nie wycinkę bezsensowną, tylko wycinanie tego, co już osiągnęło odpowiedni wiek, żeby tej wycince być poddanym. Zachęcamy do wypowiadania się wszystkich Podlasian, bo środowiska, które nie rozumieją, na czym polega przyroda, jak przyroda sama sobie nie poradzi bez udziału człowieka, no bo gdyby przyroda sama sobie radziła bez udziału człowieka, to te dinozaury, które jednak nie od kamieni wyginęły, biegałyby dalej po Białymstoku. Gdyby przyroda sobie sama poradziła, wiele gatunków zwierząt, które na przestrzeni tysięcy, setek tysięcy lat czy tysięcy lat wyginęły i przestały na ziemi już żyć, przetrwałyby. Więc musimy przyrodę wspierać, od tego mamy i cywilizację, ale też od tego mamy możliwości. Powinniśmy odpowiednią gospodarkę prowadzić, także w lasach, nie tylko państwowych, ale także w lasach prywatnych. Powinniśmy chronić nasze środowisko, ale chronić rozumnie.
Przypomnijmy jeszcze raz, w tej chwili Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Białymstoku na polecenie Ministerstwa Klimatu przygotowała nową wersję już takich docelowych wyłączeń z gospodarki leśnej. Ponad dwa razy więcej obszarów niż to moratorium ze stycznia tego roku, sto dwadzieścia tysięcy hektarów Lasów ma być wyłączonych z gospodarki leśnej, ze zrównoważonej gospodarki leśnej. Pozwólmy, aby leśnicy zajmowali się tym, co robią bardzo dobrze od wielu pokoleń. Pozwólmy na to, aby także gospodarka związana z przetwórstwem drewna rozwijała się nadal na Podlasiu, tak jak to było tradycyjnie od wielu, wielu lat. Weźmy udział w konsultacjach, pokażmy, jaki jest nasz stosunek do tych decyzji. Nie mamy nic przeciwko ochronie przyrody. Jesteśmy za ochroną przyrody, natomiast wszędzie są pewne granice, których przekraczać nie należy. A obecne Ministerstwo Klimatu te granice przekracza, nakazuje leśnikom działania wbrew ich woli. Te konsultacje są ważne dla naszego województwa, weźmy w nich udział. Czas jest tylko do czwartego sierpnia.
Myślę, że też należy wspomnieć, że konsultacje były już takie na e, początku roku, tam bodajże też w województwie podkarpackim, e, wypadły e, niekorzystnie dla ministerstwa, bo ponad dziewięćdziesiąt procent e, mieszkańców opowiedziało się przeciwko wprowadzeniu e, właśnie tym ograniczeniom. Dlatego konsultacje zostały też ponowione jeszcze raz. Mamy nadzieję, że e, również tutaj decydujący głos będzie e, mieszkańców, którzy żyją na tych terenach, ale również e, którzy pracują w przemyśle drzewnym. No przecież jest to też ważny temat ogólnie dla gospodarki narodowej, także zapraszamy na konsultacje.
Dziękuję bardzo. Chyba że Państwo
Można pytanie?
Dziękuję.
mają pytania.
Tak, pytanie jedno mam, e, bo zostało wprowadzone to moratorium, które ogranicza możliwość pozyskiwania drewna.
Proszę bardzo.
Wcześniej bez żadnych konsultacji. E, no wiadomo, lasy państwowe tego nie zaskarżą, bo muszą wykonać ten dokument, ale czy jest w ogóle no, jak, jakiś podmiot, być może posłowie, być może ktoś inny, kto byłby w stanie zaskarżyć moratorium, bo najpierw powinny być chyba konsultacje, żeby nagle z dnia na dzień zostawić ludzi no bez, bez niczego.
Tak jest.
Ja mówię o przemyśle drzewnym, ale nie tylko.
My specjalnie zwołaliśmy specjalne posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska poświęcone temu tematowi. Spotykaliśmy się dwukrotnie. Z mojej inicjatywy posłowie Prawa i Sprawiedliwości zażądali spotkania komisji, ponieważ rząd na ten temat w ogóle nie chciał rozmawiać. Wskazywaliśmy na brak podstawy prawnej tak naprawdę, bo to moratorium jest wbrew obowiązującej ustawie o lasach i na podstawie polecenia ministra klimatu leśnicy mieli nagle przestać wykonywać plan urządzania lasu, który jest dokumentem, który ich zobowiązuje do prowadzenia gospodarki leśnej. Usłyszeliśmy, że minister ma takie uprawnienie, może wydawać decyzje. To przypomina trochę to, co robi rząd Tuska także w innych dziedzinach. Oni stosują prawo tak, jak je rozumieją, czują się tutaj całkowicie bezkarni. To moratorium miało obowiązywać tylko pół roku. Skończyło się pół roku. W czerwcu pojawiły się pierwsze propozycje i były konsultacje także na naszym terenie, ale był niewielki udział i Wypadły one niekorzystnie, nie po myśli Ministerstwa Klimatu, dlatego przedłużono termin tych konsultacji i dziś mamy taki stan zawieszenia. To moratorium w zasadzie nadal obowiązuje, chociaż miało być tylko do końca czerwca, a w tej chwili rozmawiamy już o podwojeniu obszaru, na którym ma być zakazana działalność leśna, gospodarki leśnej prowadzona przez leśników od wielu, wielu pokoleń.
Ja to wszystko wiem, tylko czy ktoś jest w stanie zaskarżyć to?
Bo oni twierdzą, że działają zgodnie z prawem, przedstawili nam opinię prawników z Ministerstwa Klimatu, na podstawie których twierdzą, że na mocy polecenia mogą wydać takie polecenia leśnikom.
Panie redaktor, władzy totalitarnej nie da się zaskarżyć. Władzę totalitarną trzeba obalić.
Chcę dopytać sto dwadzieścia tysięcy hektarów na terenie naszego, bo teraz jest pięćdziesiąt na terenie naszego.
W tej chwili jest prawie sześćdziesiąt tysięcy hektarów objętych moratorium na terenie działalności Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku. Według tych propozycji ma być około stu dwudziestu tysięcy, czyli dwukrotnie więcej. Dotąd obejmowało to szesnaście nadleśnictw, teraz obejmuje dwadzieścia sześć nadleśnictw.
Jesteśmy pod siedzibą Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku, gdzie odbyła się niedawno konferencja prasowa polityków Prawa i Sprawiedliwości na temat konsultacji społecznych, które zostały przeprowadzone, czy ogłoszone w zasadzie przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska. No i te konsultacje wzbudzają tutaj pewne kontrowersje. Ze mną jest senator Anna Bogucka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani senator, co jest takiego niepokojącego w tych konsultacjach, oprócz tego, że są przeprowadzone no, w zasadzie w środku wakacji i w bardzo krótkim terminie?
Tak, to jest też bardzo takie wymowne chyba, że komuś zależy, a komuś, no wiadomo, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, żeby jak najmniej mieszkańców dowiedziało się o tych konsultacjach, ponieważ do czwartego sierpnia można tylko wziąć udział w konsultacjach. Jednak decyzja, która wejdzie w życie, jeżeli no, przynajmniej do tego wszystko zmierza, będzie bardzo niekorzystna, będzie dotyczyła wszystkich mieszkańców tutaj żyjących na tym terenie, bo ograniczenie korzystania z lasów to, to przede wszystkim niebezpieczeństwo dla przemysłu drzewnego, dla ludzi pracujących w zakładach z tym związanych, bo no oczywiście ograniczona będzie bardzo pozyskiwanie drewna, ale to również zmiana życia dla wielu mieszkańców, którzy żyją na tym terenie, bo nie będą mogli w pełni korzystać z lasów. Także to jest bardzo zła decyzja. Nie, dotychczas nie były właściwie przeprowadzone żadne analizy, eksperci się nie wypowiadali na ten temat, jak, jakie to mogą być skutki dla i gospodarki narodowej, ale i dla przemysłu, dla mieszkańców. Dlatego też bardzo no, zachęcamy, żeby Jak największa liczba mieszkańców mogła wziąć udział w konsultacjach, żeby mogli wypowiedzieć się, czy naprawdę chcą, by ten zakaz i to ograniczenie dostępu do, do lasów weszło w życie. Dlatego też zapraszamy do, do wzięcia udziału.
Ja tylko wyjaśnię, że chodzi po prostu o moratorium, które zostało wprowadzone ósmego stycznia tego roku, które ogranicza możliwość pozyskiwania drewna na znacznym obszarze, szczególnie tutaj w województwie podlaskim, gdzie branża drzewna jest, no, można powiedzieć, osią podlaskiej całej gospodarki. No i bez żadnych konsultacji, bez niczego, z dnia na dzień moratorium zaczęło obowiązywać, a dopiero później ogłoszono konsultacje społeczne. Pani senator, ale były już konsultacje społeczne, tylko one poszły nie po myśli obecnych władz Ministerstwa Klimatu i Środowiska. No i dlatego teraz są takie inne konsultacje, takie już, żeby wynik się zgadzał.
Tak, to, tak, to jest też bardzo wymowne, bo pierwsze konsultacje były z wynikiem jednoznacznym, bo tam ponad dziewięćdziesiąt procent mieszkańców wypowiedziało się przeciwko temu moratorium. Dlatego też powtórzono i teraz są drugie te konsultacje, ale też, no, tak jak mówimy tutaj, w terminie bardzo takim niekorzystnym, bo nie wszyscy o tym wiedzą, dlatego też no, chcemy poinformować jak najwięcej mieszkańców, żeby wzięli w tym udział, żeby wypowiedzieli się, bo ta decyzja będzie bezpośrednio ich dotyczyła. To są, to jest, tak jak tutaj już była mowa, to jest przemysł drzewny, to jest duża liczba ludzi zatrudnionych, ale również to są mieszkańcy, którzy korzystają z lasów. Jesteśmy za ochroną przyrody, ale ta przyroda powinna służyć człowiekowi i też no, przyroda sama się nie obroni. Tutaj chodzi też o pielęgnację drzewostanu, o, pojawiają się jakieś choroby, więc ta wycinka też, to jest taka wycinka też pielęgnacyjna. A to ta decyzja, która może wejść w życie, ogranicza jakikolwiek, jakąkolwiek ingerencję człowieka i, i możliwość korzystania z lasu.
Ze mną rozmawiała senator Anna Bogucka. Ja tylko dodam z, ze swojej strony, że kilkanaście dni temu rozmawiałam z leśnikami, którzy mówili mi, no oni nie wypowiedzą się tak przed kamerą, ale na tak zwanym offline mówili mi, że czują się po prostu zakładnikami Ministerstwa Klimatu i Środowiska, że oni nie chcieliby wprowadzać takich ograniczeń, bo dla nich to jest również strata i no, pogorszenie współpracy z producentami, czy też z firmami, które zajmują się przerobem drewna, czy też no w ogóle jakby z branżą drzewną, z tymi firmami. No i nie podoba im się to, co robi Ministerstwo Klimatu, no ale no niestety dzisiaj mają takie kierownictwo w ministerstwie, jakie mają.
Uszy po sobie, chociaż niektórzy podnoszą, że tak powiem, głowę, bo nawet chcą pozwać ministra Dorożałę za to, że ich obraża, nazywa przestępcami, no ale zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Tu w tej chwili najważniejsze jest, żeby konsultacje wyszły, no tak jak one powinny wyjść, tak jak sądzą faktycznie przedsiębiorcy i mieszkańcy województwa podlaskiego, a nie tak jak usiłuje kolejny raz narzucić Ministerstwo Klimatu i Środowiska, bo to już się dwa razy nie udało. Za to dwa razy był tutaj protest w Białymstoku przedstawicieli firm z branży drzewnej. Spod siedziby Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.